Prawo i Sprawiedliwość wygrywa w tegorocznych wyborach parlamentarnych, ale to prawdopodobnie demokratyczna opozycja przejmie władzę. Politycy Koalicji Obywatelskiej, PSL, Polski 2050 Szymona Hołowni oraz Lewicy zapowiadają sojusz, który zagwarantuje im więcej mandatów w Sejmie od Zjednoczonej Prawicy. W naszym okręgu nowosądecko-podhalańskim zwyciężył PiS z 53% poparciem. Platforma Obywatelska mogła liczyć na 16% głosów, Trzecia Droga na 11%, a Konfederacja na 8%. Z kolei w Nowym Targu partia Jarosława Kaczyńskiego uzyskała 36% głosów poparcia, na Koalicję Obywatelską zagłosowało 30% Nowotarżan, na Trzecią Drogę 11%, zaś na Konfederację 9%. To oznacza, że z Podhala do Sejmu dostali się Edward Siarka, Andrzej Gut-Mostowy, Weronika Smarduch, natomiast do Senatu Jan Hamerski. Największym zaskoczeniem jest przegrana wieloletniej posłanki Prawa i Sprawiedliwości Anny Paluch, która straciła swoje miejsce w sejmowych ławach i nie będzie już reprezentować naszego regionu w parlamencie.